W tym filmie zajmiemy się tematem pakietów, z angielskiego packages. Czym więc są pakiety? Są to niejako katalogi, w których możemy przechowywać nasze klasy. Głównym powodem stosowania pakietów jest chęć uniknięcia kolizji nazw. Wyobraźmy sobie dwóch niezależnych programistów pracujących nad wspólnym dużym projektem. Obaj wpadli na świetny pomysł nazwania swojej klasy osoba. Dopóki te klasy będą znajdowały się w osobnych pakietach, nie będzie konfliktu. Często nazwy pakietów to odwrócone nazwy domen internetowych, na przykład pl.inteca. Warto wiedzieć, że standardowa biblioteka Java składa się z wielu pakietów. Niektóre z nich to Java Lang, Java Util i JavaNet. Przejdźmy teraz do kompilatora Eclipse i zobaczmy, jak stworzyć nowe pakiety, importować je oraz organizować. Mamy dwie proste klasy, klasę main i klasę osoba. Po lewej znajduje się panel do obsługi pakietów. Nasze klasy znajdują się w default package, to znaczy nie znajdują się w żadnym pakiecie. Możemy dodać nowy pakiet, klikając prawym przyciskiem myszy na pole w naszym projekcie, wybierając New Package. Podajmy jego nazwę zgodnie z konwencją, o której wcześniej mówiliśmy, to znaczy pl.inteca. Przenieśmy teraz obie nasze klasy do tego pakietu. Możemy zauważyć, że w kodzie pojawiła się dodatkowa linia package pl.inteca, mówiąca o tym, w jakim pakiecie znajduje się nasza klasa. Utwórzmy teraz drugi pakiet. Nazwijmy go pl.inteca nowy i przenieśmy do niego klasę osoba. Eclipse jest na tyle mądrym kompilatorem, że sam nas zapyta, czy chcemy zaimportować odpowiedni pakiet do klasy main. Potwierdzamy i pojawiła się w niej odpowiednia linia kodu. Spróbujmy teraz utworzyć nową klasę w pakiecie pl.inteca nowy o nazwie main.
Okazuje się, że żaden błąd nie wystąpił. Jak widzimy, klasy mogą mieć te same nazwy, o ile znajdują się w innych pakietach. Przejdźmy teraz do naszej podstawowej klasy main i zaimportujmy jakiś standardowy pakiet, na przykład Java Util. Wybranie gwiazdki powoduje import wszystkich klas znajdujących się w pakiecie Java Util. Teraz możemy stworzyć nowy obiekt, który będzie przechowywał dane o aktualnej dacie. Robimy to następująco. Piszemy date, podajemy jego nazwę, na przykład dzisiaj, równa się new date. Teraz możemy ją wydrukować. Zapisujemy i uruchamiamy program. Wydrukowana została data ze wszystkimi szczegółami. Ostatnią rzeczą, którą chciałbym Ci pokazać, jest organizowanie pakietów. Zaimportowaliśmy wszystkie klasy z pakietu Java Util, ale nie potrzebujemy ich. Wystarczy nam ta jedna, której użyliśmy. Kliknijmy zatem prawym przyciskiem myszy, wybierzmy Source i dalej Organize Imports. Eclipse zredukował nasz import tylko do tej klasy, której użyliśmy. Zalecam stosowanie tej metody, gdyż dzięki temu Twój kod jest bardziej czytelny i innemu programiście łatwiej będzie zorientować się, które klasy są w użyciu. Mam nadzieję, że po obejrzeniu tego filmu wiesz już, czym są pakiety oraz jak z powodzeniem ich używać.